Dzień dobry wszystkim, nazywam się Grzegorz. Przyjechałem do kliniki na przeszczep włosów. Pobrano mi cztery tysiące pięćset graftów. Zabieg trwał cały dzień. Wszystko przebiegło fajnie, miło, przyjemnie. Obsługa bardzo fajna, bardzo fajne i przyjemne panie. Byłem poinformowany o wszystkim na bieżąco. Praktycznie nie czuję się żadnego stresu. Wszystko przebiega zgodnie z planem. Nie ma żadnych opóźnień, nie ma żadnych przestojów, nie ma żadnych problemów. Do hotelu się jest przywiezionym przez kierowcę, z hotelu do kliniki również przez kierowcę, później po zabiegu do hotelu, do, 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 do hotelu z powrotem również przez kierowcę. Wszystko przebiega sprawnie, miło. Cały czas jest kontakt z opiekunem w Polsce. Zawsze, zawsze się można o wszystko spytać, nie ma żadnych problemów, niedomówień. Także wszystkim polecam bardzo serdecznie ten zabieg. Warto, mimo pewnych wyrzeczeń na pewno warto. Na efekty przyjdzie długo czas czekać, ponieważ jest to na pewno pół roku albo i dłużej, ale no, kto nie spróbuje, ten się nie przekona. Jednak mając już tą świadomość po, po pierwszej konsultacji, że nadaje się do przeszczepu, że warto to zrobić, to po prostu warto to robić. Dla swojego wyglądu, dla swojego samopoczucia i dla samego siebie. Także jeszcze raz wszystkich serdecznie bardzo zachęcam do takich zabiegów. Ta klinika, którą ja wybrałem, czyli Esther Place, bardzo się sprawdziła. Wszystko jest w porządku. Jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie zachęcam do, do tego zabiegu i do przyjechania tutaj. To jest trzy dni, szybko mija, można się zająć później swoimi sprawami i, i naprawdę jest fajnie. Dziękuję bardzo.